Cześć, nazywam się Natalia Kościńska i właśnie słuchacie kolejnego odcinka Słowiańskości. Zbieram się powoli do tego, żeby opowiedzieć Wam o tym, w co wierzyli dawni Słowianie, jak wyglądała ich religia przed nadejściem chrześcijaństwa, przed chrystianizacją Polski i innych ziem. Tyle tylko, że temat jest dużo bardziej skomplikowany niż może nam się wydawać na pierwszy rzut oka. Chodzi o to, że wielu różnych badaczy podaje nam zupełnie różne odpowiedzi, które często w ogóle wykluczają się wzajemnie. Dlaczego tak jest? Dlaczego trudno nam odpowiedzieć na pytania dotyczące religii Słowian, ich wierzeń? No i dzisiaj chciałabym Wam właśnie o tym opowiedzieć. Zacznijmy w ogóle od tego, jacy badacze zajmują się tym tematem, wierzeniami, religią Słowian. Na pewno historycy, no wiadomo, oni badają to, co wydarzyło się kiedyś w przeszłości, więc siłą rzeczy interesują ich także kwestie duchowe, religijne. No oprócz tego badania nad religią Słowian prowadzą też archeologowie. No bo wiadomo, znajdują czasami różne rzeczy w ziemi bądź też w innych miejscach. Na tej podstawie rekonstruują to, w jaki sposób kiedyś żyli ludzie. No a wiadomo, religia jest jednym z elementów tego życia i dlatego też dostarczają nam pewnych nowych informacji, nowych badań, nowych odpowiedzi. Kolejne takie dyscypliny naukowe, które informują nas o wierzeniach Słowian, no to na pewno religioznawstwo, ale także językoznawstwo. Językoznawstwo przynosi nam bardzo dużo materiałów i dużo wiedzy w zakresie wierzeń Słowian, a to ze względu na to, że kiedyś stworzono język starocerkiewno-słowiański, który funkcjonuje do dzisiaj, którego wciąż możemy się uczyć. Dzięki temu dosyć łatwo jest nam określić, które pojęcia dotyczące życia duchowego funkcjonowały już wcześniej na terenach Słowiańszczyzny, a które zostały wprowadzone razem z Greką, która to wiąże się z przyjęciem chrześcijaństwa przez te tereny na wschodniej Słowiańszczyźnie. Kolejna ważna dyscyplina naukowa, która również ma wpływ na to, w jaki sposób dzisiaj postrzegamy religię Słowian, to etnografia, czyli badania nad folklorem, nad kulturą ludową. No i te wszystkie dyscypliny badań, te wszystkie dyscypliny naukowe, one się wzajemnie uzupełniają, no ale czasami sprawiają też pewne problemy, dlatego że w zależności od specjalizacji konkretnego badacza, on pewne źródła będzie oceniał inaczej, będzie się na nich skupiał mocniej niż na pozostałych, ze względu na to, że specjalizuje się w tej, a nie innej dziedzinie. No i w ogóle pierwszy problem, który pojawia się w momencie mówienia o systemie wierzeń Słowian, to jest taki, czy to była religia, wierzenia, mitologia, w ogóle jakiego słowa używać. Ja najchętniej używam określenia wierzenia, z tego powodu, że wydaje mi się ono najbardziej neutralne i zarazem najbardziej pojemne. Religia jest już czymś dosyć skodyfikowanym, mocno określonym i schierarchizowanym, a dzisiaj trudno nam powiedzieć, na ile te wierzenia Słowian faktycznie takie skodyfikowane, mocno systemowe były. Pojawia nam się jeszcze pojęcie mitologii, którego ja w ogóle osobiście staram się unikać jak tylko mogę, ale o nim Wam opowiem trochę w dalszej części dzisiejszego odcinka. Zacznijmy od tego, z czego wynikają wszystkie problemy dotyczące religii Słowian.
Ze źródeł, a mianowicie z braku źródeł. No ale to też nie jest tak, że nie mamy absolutnie żadnych. Coś tam nam się zachowało, tyle tylko, że nie są to żadne informacje, które moglibyśmy pozyskać bezpośrednio od Słowian, którzy daną religię wyznawali. Wszystko to, co mamy, to są relacje zewnętrznych obserwatorów, którzy opisywali to, co widzą, najczęściej z perspektywy chrześcijańskiej. W ogóle ci autorzy tych całych tych relacji, tych zapisków, oni niekoniecznie też widzieli sami, nie byli świadkami tego, co opisują. Często ktoś im o tym po prostu opowiadał i oni dopiero wtedy to zapisywali, czasami też po długim czasie. W dodatku oni niekoniecznie rozumieli to, co widzą, niekoniecznie też rozumieli to, co słyszą. Mogli interpretować te informacje na różne sposoby. Zresztą do tej interpretacji jeszcze też dzisiaj sobie dojdziemy. Wyobraźmy sobie taką sytuację, że obserwujemy jakiś lud, którego kompletnie nie znamy. No i co najważniejsze, nie rozumiemy w ogóle jego języka. Widzimy pewne gesty, widzimy pewne zachowania, ale nie potrafimy ich poprawnie zinterpretować, bo nie wiemy, co one dla tych osób znaczą. Kiedy będziemy próbowali je jakoś opisać i zinterpretować, będziemy najprawdopodobniej przykładali do nich te kategorie, które my osobiście znamy. No i to samo robili ci chrześcijańscy kronikarze. To, co widzieli, nie znając języka tych ludzi, tych Słowian, opisywali swoimi własnymi kategoriami. No i problem polega na tym, że one niekoniecznie nadają się do tego, żeby przykładać je do innej kultury. No tak samo to, co my widzimy, kiedy obserwujemy ten nasz przykładowy, hipotetyczny lud. No i właśnie o to chodzi, że my nie będziemy do końca wiedzieli, co ci ludzie robią, jakie znaczenie mają dla nich te gesty, ich zachowania, dopóki oni nam tego nie powiedzą i dopóki nie wypracujemy jakiegoś wspólnego języka, wspólnego systemu porozumiewania się. No i właśnie tego wspólnego systemu porozumiewania się bardzo często brakowało autorom, którzy pisali te teksty o Słowianach. Oni nie do końca wiedzieli, co się dzieje i opisywali to tak, jak im się wydaje, przez pryzmat chrześcijaństwa. Zresztą w ogóle ten problem opisywania świata przez pryzmat chrześcijaństwa towarzyszy nam do dzisiaj. Dlatego, że nawet jest to kwestia tego, w jaki sposób definiujemy religię. Często definiujemy ją właśnie przez pryzmat religii chrześcijańskiej, bo ją najlepiej znamy, bo jesteśmy w nim po prostu zanurzeni, nawet jeżeli sami wyznajemy jakąkolwiek inną religię. Do tego też jeszcze za chwilę wrócę, a jakby zostając jeszcze przy tych źródłach pisanych, to trzeba też pamiętać o tym, że na przestrzeni dziejów powstawało sporo falsyfikatów. O nich opowiadałam Wam w kontekście Wielkiej Lechii, ale dotyczyły także badań nad religią Słowian. Czasami badacze byli na tyle zdesperowani, żeby udowodnić pewne swoje poglądy, swoje tezy, że preparowali dowody. Najczęściej w pewnym momencie zostawało to gdzieś udowodnione i powodowało to, że znowu się okazywało, że jednak niewiele wiemy. Dochodzi tutaj kolejny problem, mianowicie taki, że rzetelna krytyka źródeł i w ogóle rzetelne metody naukowe to tak naprawdę dopiero XIX wiek. To wszystko, co pojawia się wcześniej, no to nie było zbyt obiektywnie określane. Tak bym to powiedziała, chociaż w ogóle czy obiektywizm istnieje.
Mnie się osobiście wydaje, że niekoniecznie. Natomiast te wcześniejsze metody, one w ogóle nie były naukowe. Dlatego korzystanie z tekstów, które powstały przed XIX wiekiem, niekoniecznie przynosi nam dobre efekty. Poza tym pewne rzeczy przestają być aktualne, bo w ogóle nauka wciąż się rozwija, są nowe metody, nowe technologie, pewne rzeczy się zmieniają i to z jednej strony daje nam możliwość zdobywania nowych informacji, ale czasami ten rozwój technologii przekreśla to, co już wiedzieliśmy. Jako przykład podam Wam technologię związaną z archeologią. Ta metoda nazywa się dendrochronologia i ona pozwala nam niezwykle precyzyjnie określać wiek powstania jakichś drewnianych przedmiotów. Datowanie jest na tyle precyzyjne, że możemy określić nawet porę roku, kiedy ta rzecz powstała. Rewelacja. Dało nam to bardzo dużo nowych możliwości, ale jednocześnie przekreśliło pewne zdobycze, no i kazało nam spojrzeć na nie jeszcze raz z zupełnie innej perspektywy, ponieważ okazało się, że wiele znalezisk było kompletnie przeszacowanych i one pochodziły z zupełnie innych czasów niż wcześniej nam się wydawało, co sprawiło, że dotychczasowe interpretacje były błędne. Z jednej strony dzięki temu dostaliśmy dużo nowych informacji i możemy lepiej określić naszą przeszłość, z drugiej strony trochę się cofamy, bo wydawało nam się, że już coś wiedzieliśmy, a teraz jednak nie wiemy. I tutaj kolejnym, też archeologicznym przykładem jest słynny posąg Światowida ze Zbrucza. On właściwie nigdy nie był dokładnie zbadany, no bo najpierw nie było odpowiednich metod, które dałyby nam konkretną datę, kiedy on powstał. Natomiast dzisiaj, kiedy już dysponujemy takimi technologiami i moglibyśmy zbadać na przykład porosty, które gdzieś tam się w zagłębieniach pojawiły i to dałoby nam jakąś perspektywę, jakieś wyobrażenie na temat wieku tego posągu, no to mamy pewien mały problem, ponieważ on został umyty. No i dzięki temu nie mamy już żadnych materiałów, które moglibyśmy przebadać i określić jego wiek. No i w związku z tym możemy się tylko domyślać i nadal zastanawiać, czy Światowid ze Zbrucza faktycznie jest autentycznym idolem z czasów przedchrześcijańskich, czy może jednak jest jakimś artystycznym wyobrażeniem z czasów dużo późniejszych, jak się też mówi, że jest to po prostu romantyczny posążek z okolic XIX wieku. No i w ogóle to też nam pokazuje, jaki jest problem z mówieniem o wierzeniu Słowian. No skoro mamy ten posąg i nie wiemy, czy on jest autentyczny, czy nie jest autentyczny, no to się okazuje, że mamy wiele więcej tego typu problemów. Na przykład ślady słowiańskiej świątyni pod katedrą gnieźnieńską. Przez wiele lat sądzono, że one właśnie były dokładnie tam, ponieważ znaleziono jakieś popioły, co miało potwierdzać istnienie rytualnych ognisk i w ogóle wykorzystywanie ognia w obrzędach i w rytuałach. No ale w 1999 roku znaleziono niedaleko kamienny kopiec i tam zaczęto szukać śladów tej świątyni, co zupełnie zmieniło perspektywę. Zresztą podobny problem mamy na przykład na Ostrowie Tumskim we Wrocławiu. Znaleziono tam jakieś stare zabudowania i jedne teorie głoszą, że to jak najbardziej mogła być jakaś świątynia pochodząca z czasów reakcji pogańskiej, ale z drugiej strony mamy też bardzo dużo dowodów na to, że to była po prostu siedziba jakiegoś księcia, być może tego zbuntowanego, który sobie postawił po prostu jakiś tam mały pałacyk, powiedzielibyśmy dzisiaj współcześnie. No i to też nam pokazuje, że bardzo trudno jest określić przede wszystkim, co to naprawdę było, No a skoro nie wiemy, co to było, no to też niewiele możemy powiedzieć na temat tej religii. To była ta świątynia, czy nie było? Był tutaj jakiś kult, czy nie? A i tu jeszcze przytoczę Wam taki żarcik na temat obiektów kultowych, który usłyszałam od archeologów. Mnie bawi. Żart wygląda mniej więcej tak, że jeżeli jesteś młodym, początkującym archeologiem i znajdziesz jakiś obiekt, który kompletnie ci nie pasuje do reszty rzeczy znalezionych w danym miejscu, to co należy z nim zrobić? Napisz, że to obiekt kultowy. I to rozwiązuje wszystkie problemy. Widziałam też kiedyś podobny żarcik rysunkowy, dwie książki, jedno grube, straszliwe tomiszcze, drugie malutkie. No i to grube miało być opisem jakiegoś stanowiska archeologicznego, natomiast to cieniutkie opis tego samego stanowiska archeologicznego, ale z wykreśleniem słowa kultowe. W ogóle to jest takie trochę słowo wytrych, które daje nam pewne informacje na temat wierzeń, w ogóle na temat życia duchowego. No oczywiście to są żarty, tak? Więc umówmy się, że nie zawsze jest tak, że wszystko, co jest określone jako kultowe, to na pewno takie nie jest, bo o wielu rzeczach wiemy, że faktycznie pełniły taką funkcję. Chodzi tutaj przede wszystkim o to, że mając pewne znaleziska, musimy je interpretować, a interpretacja jest rzeczą naprawdę, naprawdę trudną. No to szukamy kolejnych problemów, jakie mamy z określeniem bądź opisaniem religii Słowian. Właśnie, czy była jedna religia Słowian? No może ona była jakaś różnorodna, może to w ogóle był jakiś konglomerat takich malutkich wyznań gdzieś bardzo lokalnych. Dzisiaj badacze raczej skłaniają się ku tej drugiej opcji, że nie było wielkiego jednolitego systemu religii wszystkich Słowian, ale raczej były to właśnie takie pomniejsze wyznania, tak jak było to na przykład w Grecji. No dzisiaj oczywiście takie potoczne rozumienie tej religii jest takie, że była ona właśnie jednolita i wszyscy Grecy wierzyli w to samo i wyznawali tych samych bogów. Tymczasem każdy polis miało swoje własne święta, swoje własne obrzędy i swój własny panteon bóstw, gdzie jakiś inny bóg uchodził za tego najważniejszego. Oczywiście te wszystkie wierzenia były do siebie bardzo podobne. Było między nimi mnóstwo podobieństw, między punktów wspólnych, natomiast było też sporo różnic w zależności od miejsca, w którym się znaleźliśmy. I prawdopodobnie tak też było ze Słowianami, że pojawiały nam się lokalne różnice. Zresztą badania nad demonologią generalnie to potwierdzają, że te wierzenia nie są wszędzie takie same, że one się zmieniają. A jeżeli chodzi o zmiany, no to te wierzenia zmieniały się też w czasie. Mówi się o tym na przykład, że wierzenia Słowian na Połabiu, które w ogóle uchodzą za takie najbardziej rozwinięte, najbardziej skodyfikowane, o nich też wiemy najwięcej, one bardzo mocno zmieniły się pod wpływem chrześcijaństwa. To znaczy w momencie, kiedy Słowianie połabscy zetknęli się z chrześcijaństwem, z biskupami, z księżmi i tak dalej, oni w pewien sposób też zaczęli zmieniać swoją religię, być może były to nawet decyzje polityczne. Stąd też pojawiły się na przykład świątynie, posągi i tak dalej, i tak dalej.
Przy czym oczywiście nadal to była ich autentyczna religia, tylko to nam pokazuje, jak ważne są też te zewnętrzne wpływy i jak wielkie one mogą mieć znaczenie na to, co my teraz tutaj widzimy. No dobra, jakie jeszcze mamy problemy, bo to <laughs> oczywiście nie wszystko. To, co Wam jakby tam wróciłam na początku, to jest kwestia tego, że w zależności od tego, jaką dyscyplinę naukową reprezentuje dany badacz, to też jego wyniki będą się różniły. Tak samo różnice mogą wynikać z tego, jakiej metody używamy, jak interpretujemy dane, bo czasami nawet stosując tę samą metodę możemy dojść do zupełnie różnych wyników, bo będziemy po prostu inaczej interpretować informacje. Dlatego też, że mamy zupełnie różne doświadczenia życiowe na przykład, że mamy zupełnie inny warsztat. No i z tymi doświadczeniami życiowymi to też jest bardzo ważne, ponieważ okazuje się, że często nasze nastawienie już może mieć ogromny wpływ na to, do jakich wyników dojdziemy. No i na przykład, jeżeli bardzo nam zależy na udowodnieniu jakiejś tezy, na przykład takiej, że Słowianie mieli bardzo rozbudowany, bogaty system religijny, wielki panteon i tak dalej, to siłą rzeczy i nawet zupełnie nieświadomie będziemy skupiać się na tych elementach, na tych fragmentach informacji, które będą nam to potwierdzały, a te, które będą przeczyły na tej tezie, raczej będziemy traktować w sposób taki, będziemy im umniejszać. I to jest naturalne i ludzie tak generalnie mają, dlatego też mówiłam o tym, że obiektywizm chyba nie istnieje. Świetnym przykładem jest tutaj w ogóle historia z Biskupinem, jak na początku starano się udowodnić, że te szczątki, które tam znaleziono, że one są prasłowiańskie. I badacze byli mocno na tym zafiksowani, no a w końcu okazało się, że to zupełnie co innego, bo to kultura łużycka, ale ta myśl, że jak byłoby super to udowodnić, ona przez długi czas miała ogromny wpływ na to, jak interpretowano badania i te wszystkie znaleziska. Jeśli mówimy też o tych dyscyplinach naukowych, to warto też rozwinąć wątek etnografii. Na przykład Henryk Łowmiański, jeden z najwybitniejszych badaczy wierzeń Słowian, on na przykład całkowicie wykluczył z obszaru materiału, na którym pracuje, właśnie źródła etnograficzne, ponieważ uważał, że one nie są właściwe, uzasadnił to w dobry sposób, no ale niektórzy mu to zarzucają z kolei, że jak on mógł to zrobić, przecież tam jest tyle, tyle informacji. W ogóle źródła etnograficzne są bardzo dyskusyjne i tutaj jeden badacz powie tak, inny powie tak. Ze źródłami etnograficznymi jest przede wszystkim taki problem, że rozkwit badań nad kulturą ludową to jest XIX i XX wiek. Pewne badania nad demonologią na przykład prowadzono w latach 60. i 70. XX wieku. Zobaczcie, jak wiele czasu upłynęło zatem od tych wierzeń przedchrześcijańskich. Czy możemy znaleźć tam coś, co nam pomoże zrekonstruować te wierzenia? I tak i nie. Z jednej strony wiemy, że wiele z tych elementów etnograficznych kultury ludowej, że powstały zdecydowanie później niż w tych przedchrześcijańskich czasach, a mówią nam o tym na przykład badania związane z językoznawstwem. A z drugiej strony mamy chociażby takiego naprawdę wybitnego badacza kultury ludowej, przede wszystkim bajek ludowych, Władimira Proppa, który na podstawie różnych opowieści o świętach wysnuł taką tezę, że na tych terenach, których tekstami on się zajmował, nie było żadnego panteonu bóstw, że były to raczej jakieś proste wierzenia. No więc tutaj przychodzi nam już jakaś konkretna wiedza wyciągnięta właśnie z tego materiału etnograficznego.
I jak najbardziej można z tego materiału wyciągnąć pewne informacje, trzeba tylko ustalić, które elementy są wystarczająco stare i jakim przekształceniom one ulegały. Bo to, że ulegały przekształceniom, no to jest oczywiste, co zresztą już potwierdziło się chociażby w tym, co mówiłam Wam o wierzeniach Słowian połabskich, które mogły się zmieniać pod wpływem chrześcijaństwa. I tak samo było z całą kulturą ludową. Przypominam Wam odcinek o demonologii, gdzie też prezentowałam te pewne zmiany i przeistoczenia, chociażby to, w jaki sposób powstało wyobrażenie tego charakterystyczne dla Polski, czyli tego diabła polskiego. Tutaj ewidentnie widać, jak bardzo mocno te różne kultury na siebie wpływają. Mówi się też o tym, że najwięcej informacji można wydobyć od takich kultur, które są najmocniej izolowane od innych. Z tego prostego powodu, że po prostu tych czynników zewnętrznych było tam stosunkowo niewiele. Do tego wszystkiego jeszcze dochodzi nam problem definicji religii. Dzisiaj, tak jak już wspominałam, jesteśmy mocno przesiągnięci tą religią chrześcijańską. Nawet jeżeli sami wyznajemy jakąś inną, no to wciąż jednak żyjemy w tym chrześcijańskim świecie. I dlatego wydaje nam się oczywiste, że pewne rzeczy do religii należą. No ale wcale to tak nie musiało być. Jeśli takim najważniejszym elementem religii będzie dla nas kontakt z bogami, z bóstwami, z jednym Bogiem, z jakimś bytem absolutnym, to musimy też wziąć pod uwagę, że nie wszystkie elementy, które dzisiaj są religią, mogłyby być religią dla innych. Co dokładnie mam na myśli? No w religii chrześcijańskiej wiemy, że jeżeli człowiek umiera, to po śmierci idzie spotkać się z Bogiem. No więc siłą rzeczy jest to w jakiś sposób powiązane z religią. Natomiast są kultury, dla których śmierć wcale nie miała żadnego związku z bogami i życie pozagrobowe, życie po śmierci mogło toczyć się na zupełnie innym obszarze i był to element kultury duchowej, ale już nie religii. I tak samo z wieloma innymi rzeczami, tak jak magia, demonologia i tak dalej. To wszystko mogło należeć do religii, ale wcale nie musiało. Kwestia tak naprawdę tego, z jakiej perspektywy będziemy patrzeć na temat i jaką definicję przyjmiemy. No i dlatego też wyniki, które otrzymujemy, badania różnych naukowców, mogą być zupełnie inne, <laughs> ponieważ oni zupełnie inaczej definiują religię. I jedni mogą pewne elementy do niej jak najbardziej podciągać, a inni mogą uważać, że nie, to religią nie było i dlatego nie będziemy brać tego w ogóle pod uwagę. W Polsce mówimy teraz o takich dwóch głównych podejściach, o dwóch głównych badaczach. Z jednej strony jest Gieysztor, który proponuje takie bardzo szerokie rozumienie religii Słowian i też bardzo szeroko podchodził do wyboru materiału źródłowego, na którym się opierał, jak również do wyboru metod. I z drugiej strony mamy podejście Henryka Łowmiańskiego, który z kolei bardzo zawęził obszar swoich zainteresowań i też metod, z których korzystał. No i według Łowmiańskiego religia Słowian to raczej był prymitywny zestaw wierzeń, tylko na Połabiu gdzieś to się zaczęło zmieniać w bardziej rozwinięty system, tak jak zresztą już Wam o tym wspomniałam, bo Łowmiański mocno ograniczył źródła, z których korzystał. Tak jak już mówiłam, on całkowicie wykluczył materiały etnograficzne i on też musiał mieć wszystko twardo potwierdzone. I dlatego na przykład nie podobały mu się do końca prace semiotyków rosyjskich, którzy szukali podobieństw wśród różnych religii, gdzieś je ze sobą porównywali i na tej podstawie jakoś rekonstruowali wierzenia Słowian.
Bo uważał, że owszem, może to są bardzo ciekawe wyniki, ale nie możemy w żaden sposób ich potwierdzić tekstami pisanymi albo też znaleziskami archeologicznymi. Było to takie bardzo mocno historyczne podejście. Gieysztor z kolei zrobił coś innego. No on w ogóle korzystał z dużo większej liczby kategorii źródeł i zastosował też całkowicie nowe metody. Na przykład komparatystykę indoeuropejską, korzystał z teorii Dumézila, z semiotyki i z wielu innych metod, które pozwoliły mu stworzyć naprawdę rozbudowaną hipotezę, w której zawarł bardzo dużo informacji. W ogóle to, co jest ciekawe, to tych dwóch badaczy najczęściej przedstawia się w kategorii konfliktu. Tutaj chciałabym właściwie dojść do tego, co tak naprawdę jest punktem wyjścia tych wszystkich moich rozważań. Ponieważ jakiś czas temu przypominałam sobie niesamowitą słowiańszczyznę Marii Janion i natrafiłam tam na fragment, który zrobił na mnie teraz dużo większe wrażenie niż kiedyś. Ja wam go teraz przytoczę, dobra? Więc posłuchajcie, co pisze Janion, zresztą zaraz na samym początku swojej książki. Ona tam przytacza pewną dyskusję w internecie na temat artykułu pod tytułem Dlaczego nasze dzieci nie uczą się mitologii Słowian? I w pewnym momencie pisze ona tak. Może pod wpływem sukcesów mitologii celtyckiej w filmach na podstawie powieści Tolkiena zrodziło się w kimś, bolesne w końcu, pytanie o własną słowiańską mitologię. Pytanie to jednak zostało zakrzyczane przez zwolenników uznanej za wyższą kultury śródziemnomorskiej. I dalej pisze Janion tak. Warto w tym miejscu wspomnieć o znamiennym rysie chrystianizacji Polski, o stosunku łacińskich misjonarzy do pogańskiej mitologii i religii Słowian. Zostały one w taki sposób zlekceważone i bezwzględnie zniszczone, że wśród badaczy powstało nawet przekonanie, poparte brakiem źródeł, iż w ogóle prawie nie istniały. I ten fragment dał mi dużo do myślenia, ponieważ Janion też pokazuje to jako konflikt dwóch metod badawczych, dwóch teorii. I jednocześnie ja odbieram w tym jej fragmencie, z jakim ona lekceważeniem podchodzi do osób, które są bardziej sceptyczne. Że oni od razu uznają wyższość mitologii greckiej i rzymskiej, <laughs> a to wcale nie musi tak być. Proste wierzenia, prosty system, o którym pisze Łowmiański czy Propp, on wcale nie musi być przecież gorszy od skomplikowanego systemu religijnego, tak? Wcale nie musimy tego wartościować, a mam wrażenie, że w dużej mierze mocno się do tego podchodzi i próbuje się to przedstawić w taki sam sposób. Janion też używa sformułowania mitologia słowiańska. No i tutaj wracam do pytania, które zadałam wam na początku. Jak w ogóle możemy nazywać ten problem? Religia, wierzenia, mitologia. Mitologia jest w ogóle przez wiele osób rozumiana dokładnie tak samo jak religia. Tyle tylko, że mitologia religią nie jest. Mitologia jest zbiorem mitów, a mity z kolei to opowieści, które mają za zadanie wyjaśnić nam sens świata i wyjaśnić nam to, dlaczego jesteśmy w tym właśnie miejscu we wszechświecie. Te opowieści wcale nie muszą być o bogach, chociaż tak najczęściej je rozumiemy, bo funkcjonują nam na przykład mity założycielskie. I tutaj świetny przykład, czyli Rzymianie mieli mit założycielski swojego miasta, Kojarzycie, tak? Wilczycę, która wykarmiła dwóch braci, ale nie mieli mitów religijnych, sakralnych związanych właśnie z bogami. Oni dopiero potem wykorzystali mity greckie i przepisali je po swojemu. Ten przykład nam wybitnie pokazuje, że mitologia niekoniecznie musi być związana z religią. Funkcjonują te pojęcia ze sobą bardzo blisko, ale nie są tożsame. Natomiast potocznie mam wrażenie, że najczęściej właśnie w takiej formie się jej używa, że mitologia jest religią. No i teraz podchodzimy do drugiego ważnego pytania. Czy Słowianie mieli mity? Odpowiedź brzmi, to zależy, bo możemy znaleźć jakieś takie mity założycielskie o dynastii Piastów na przykład. Ale generalnie mity sakralne, mity religijne, no nie wiadomo, nie zachowało się nic takiego, nie znaleźliśmy żadnego tekstu, który byłby właśnie tekstem mitu. Ale to jakby nam nie przekreśla tematu i nie rozwiązuje, dlatego że na podstawie materiałów etnograficznych próbujemy te mity rekonstruować. I świetnym przykładem tutaj są badania i teksty Joanny i Ryszarda Tomickich, którzy zrekonstruowali mit kosmogoniczny na podstawie różnych tekstów ludowych. Mit kosmogoniczny, czyli taki dotyczący powstania świata. I tych mitów, takich zrekonstruowanych, wyciąganych właśnie z tych materiałów etnograficznych, mamy obecnie coraz więcej. Mało tego, w ostatnim czasie zaczęły one także wchodzić do mainstreamu, do popkultury. To nie są już tylko takie teksty naukowe, właśnie rekonstrukcyjne, gdzie udowadniamy, jak doszliśmy do takiego, a nie do innego wniosku, ale takie mitologie literackie, fabularyzowane. Daleko nawet tego nie trzeba szukać. Ja sama na pierwszym zdjęciu, które rzuciłam na Instagrama, pozuję właśnie z taką książką mitologii Słowian. Są też inne wydania. Jest też książka pod tytułem Drzewo, jest też książka pod tytułem Dary Bogów. Ta ostatnia jest szczególnie często polecana, więc tych tekstów pojawia nam się już zdecydowanie więcej. Jak najbardziej można je sobie poczytać i można w jakiś sposób zaznajomić się z tymi mitami, które zostały zrekonstruowane. Tylko właśnie o tym trzeba pamiętać, że to nie są te autentyczne mity, które były przekazywane powiedzmy z pokolenia na pokolenie i które faktycznie przedchrześcijańscy Słowianie sobie opowiadali, ale jest to rekonstrukcja, co daje nam bardzo dużą wiedzę już i domysły na temat tego, jak wyglądała religia Słowian, jak wyglądały ich wierzenia, no ale nie jest powiedziane, że tak na 100% było. I wydaje mi się, że to jest tutaj najważniejsze, jeżeli w ogóle mówimy o wierzeniach Słowian. Bo to wcale nie jest tak, że my nie wiemy kompletnie nic, do czego próbuje sceptyków sprowadzić Maria Janion, bo sceptycy raczej zakładają, że okej, może i wiemy sporo, ale wiele z tych rzeczy jest niepotwierdzonych i wiele z tych rzeczy to są po prostu nasze domysły. Ja sama zresztą tak uważam, jestem bardzo sceptyczna co do tych wszystkich teorii i różnych rekonstrukcji dotyczących wierzeń Słowian, no ale ja też nie uważam, że proste wierzenia miałyby w jakikolwiek sposób nas dyskredytować czy sprawiać, że Słowianie byliby gorsi od innych ludów. Nie, zupełnie nie.
Ja najbardziej chciałabym się dowiedzieć, jak te wierzenia wyglądały naprawdę. Dzisiaj nie potrafimy odpowiedzieć na to pytanie. Być może kiedyś, kiedy technologia pójdzie jeszcze do przodu, uda nam się odkryć nowe metody badań i one powiedzą nam coś więcej. Tymczasem możemy korzystać z tego dorobku, który mamy i z Gieysztora, i z Łowmiańskiego, którzy prezentują zupełnie różne podejście i zupełnie różne wyniki, ale każde z nich jest ciekawe i każde z nich pozwala nam dowiedzieć się czegoś o naszych przodkach i o ich religii. Ja też uważam, że słowa Stanisława Urbańczyka, który powiedział, że historia badań nad religią Słowian jest historią rozczarowań, chociaż są ładne, to jednak nie do końca są prawdziwe, bo mimo wszystko tych informacji pojawia nam się wiele. No oczywiście wiele z nich wciąż jest tak naprawdę tylko hipotezami, a nie potwierdzonymi faktami, ale to są to kolejne kamyczki do naszego ogródka, które pozwalają nam lepiej zrozumieć przeszłość. O samej religii Słowian, o tym, w jaki sposób widzą ją różni badacze, opowiem Wam dokładnie w kolejnych odcinkach, więc słuchajcie i czekajcie na nie. I śledźcie też kanały w mediach społecznościowych, dlatego że będę miała dla Was kilka prezentów związanych właśnie z religią Słowian i z badaniami na jej temat. Na razie nie zdradzę Wam nic więcej, ale myślę, że będą to naprawdę fajne niespodzianki. Na tymczasem słyszymy się za tydzień. Do usłyszenia. Cześć!